Sytuacja Diddy'ego niemal z dnia na dzień się pogarsza. Każdego dnia do prawników zgłaszają się setki ofiar działań założyciela Bad Boy Records. Celebryci z nim powiązani kontaktują się z niektórymi z nich, jednak o tym, co teraz wypływa na światło dzienne, od lat ostrzegali nas inni celebryci, którzy mimo pozycji Diddy'ego w showbiznesie nie podporządkowali mu się i głośno mówili o tym, co dzieje się na imprezach w domu Seana Combsa. Były to osoby, z którymi Diddy, lekko mówiąc, miał na pieńku i od lat obnażały one prawdę na jego temat. Jednak jak wiecie, nic nie robiono w stronę tej tragedii, którą przeżywały, jak już wiemy, setki, a nawet tysiące osób. Osobą, która od dwa tysiące szóstego roku nienawidzi Diddy'ego, jest fifty Cent, który uważa, że rzeczy, które wypływają na Seana, to wierzchołek góry lodowej. Sam pomaga w tworzeniu serialu dokumentalnego, który ma się nazywać Diddy Do It. Więc tak jak mówiłem, aby wprowadzić was do tego, dlaczego fifty Cent tak bardzo nienawidził Puffa, musimy cofnąć się do dwa tysiące szóstego roku, gdzie w swoim utworze The Bomb zasugerował, że Diddy doskonale wie, co stało się Bigiemu i Tupacowi. Tak naprawdę cały utwór skierowany jest w stronę Seana. W Bombie wspomina też o White Parties i o nieudanych rozmowach kontraktowych pomiędzy tą dwójką. To właśnie tutaj na dobre zaczął się beef pomiędzy fifty Centem a Diddym. Od lat fifty sugeruje, że Puff lubi mężczyzn. Sam mówił o tym, że pewnego razu chciał wziąć go na zakupy.
No, we no, but me and you, we ain't party. Like, we need to party. What is he talking about?
No, gone off.
That's the kind of stuff that when people say that to me, I get a little uncomfortable. <laughs> I get uncomfortable. Like he said, he said something to me one time a long time ago at Chris Lighty's wedding. He told me he'd take me shopping. I looked at him like, what the, what the, what you just say? Let me move, man, before I do something. You gonna make me mess up the wedding.
A gdy panowie z Breakfast Clubu zapytali się Diddy'ego o tę samą sytuację, no to jak możecie zauważyć, Diddy nie czuł się zbyt komfortowo.
I asked fifty about that, and he said you did the same thing to him. You asked him to take him shopping.
Yeah, I thought he needed some clothes. What? I'm a nice guy.
Mimo tego dissu, który wypuścił wcześniej, wyglądało na to, że sprawa pomiędzy tą dwójką ucichła. fifty Cent skupił się na swoich projektach, ale po czterech latach Diddy podpisał największego wroga Curtisa. Osobę, która podaje się za największego gangstera w grze, a tak naprawdę jest byłym strażnikiem więziennym i złodziejem tożsamości. No chyba tylko w ten sposób mogę wam przedstawić Ricka Rossa, który według wielu ukradł historię życia Freeway Rickowi Rossowi, na którego podstawie między innymi nakręcono serial Snowfall. Wracając. Rick Ross i fifty nie przepadali za sobą. Po tym, gdy Diddy przejął stery nad raperem, fifty Cent ciągle go wyśmiewał. Nieustannie hejtował Diddy'ego, mówiąc na koncertach, że ten ciągle zarabia ogromne pieniądze z praw do muzyki Biggiego Smallsa. Do tego ciągle wyciera sobie twarz jego ksywką. Na to po raz pierwszy odpowiedział Diddy, który w skrócie skwitował, aby Curtis zajął się sobą, a nie hejtowaniem każdego jego ruchu. W dwa tysiące czternastym roku fifty Cent na swojego Instagrama dodaje takie zdjęcia. Po raz kolejny sugerując słabość do facetów człowieka, który trząsł całą branżą. Przez lata Curtis mówił otwarcie o tym, jakie dziwne rzeczy działy się na freak-offach.
Little weird ass pictures and shit like that out there, sitting out there for no reason. Like, See accident pictures with me like kissing niggas.
Chill, Fifth, chill.
Like that doesn't happen by accident.
Chill,
You know what I'm saying? Like, I'm telling you.
Yes, I chill.
I'm telling you. Look, look. Later you gonna find out a little shit that I be saying be real.
No i na początku wszyscy śmiali się z tego, co mówił w tym wywiadzie fifty Cent. Ale jak powiedział na końcu, że jeszcze przekonałem się, że ma rację, no to faktycznie ją ma. Ale to nie jedyne ostrzeżenie na temat Seana Combsa, które wypowiadał raper. W wywiadzie dla Enthusiast Podcast powiedział, dlaczego nigdy nie uczęszczał na imprezy rapera.
What, what so what's, was, was there a reason you never went to those parties back in the day? I, obviously, I know what was going on there, but is there a reason you never did?
I'm just not with all that freaky shit. Like all of the stuff that he's doing, I'm not into that type of stuff. I'm just a little more, maybe you could say basic or normal.
Do tego dodał, dlaczego inni artyści tak niechętnie wypowiadają się na temat tego, co stało się z Diddym.
So a lot of the celebrity culture that you don't hear saying anything is because they participated to a degree.
Gdy okazało się, że fifty ma rację i to, co mówi i słyszy od anonimowych osób na temat Diddy'ego, jest w stu procentach prawdą, na Instagramie zaczął mocno trollować, jakby miał swoje pięć minut chwały. I dodawał takie posty prezentujące między innymi nowy olejek Diddy'ego. Dodawał on też klip z lat dziewięćdziesiątych, gdzie Mike Tyson dość niekomfortowo czuł się w obecności Diddy'ego.
It truly is about the Benjamin, as we see.
Oh yes, he's, he's glittering.
It truly is about
Tych trolli i szpilek w ostatnim czasie fifty Cent wbija naprawdę sporo. Swojego ojca postanowił bronić syn Seana, który tak jak fifty Cent prawie dwadzieścia lat temu nagrał dissa na Curtisa, gdzie King Combs zarzuca fifty Centowi, że to jego ojciec umieścił Nowy Jork na mapie, a jego ploteczki są bez sensu. Na co Curtis odpowiedział mu na Instagramie, pisząc tak: Czuję się zagrożony po tym, co Christian mówi na swoim tracku. Teraz boję się o swoje życie, proszę chłopcy, nic mi nie róbcie. Co pokazuje, jak bardzo przejął się tym dissem. Ostatnio poza Diddym fifty wspomina też o Michaelu Rubinie, który przejął organizowanie białych imprez po Diddym. No i jak widzicie, Mike z Lil Baby'ego zrobił dosłownie odwrócone Oreo, a fifty powiedział, że na imprezach Mike'a dzieje się to samo co u Diddy'ego. Jednak fifty to nie jedyny raper, który od lat mówi o tym, co w branży robił właściciel Bad Boy Records. Bo problemy Eminema z Diddym zaczęły się jeszcze w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, kiedy Marshall nawinął tak.
Original bad boy on the case, cover your face. Came in the place, blowed and sprayed Puffy with mace. I
Tym samym sugerując, że coś więcej łączy Puffiego i rapera Maze'a. To był początek ich konfliktu, który dość jednostronnie pielęgnował Eminem, bo Diddy praktycznie w ogóle nie odnosił się do jego zaczepek. W życiu Diddy'ego był też moment, w którym spotykał on się z Jennifer Lopez, która wpadła też w oko Eminema. Więc kilka lat później mamy kolejne strzały w Diddy'ego i wersy w jego stronę.
Jeśli związałbym się z dziewczyną z show biznesu, byłaby to Jennifer Lopez. Puffy, wiesz o tym. Sorry, Puff, ale mam to. Gdyby ta laska była moją matką.
Miał bez gumy.
No, delikatnie mówiąc, Eminem dość mocno jechał z Diddym. Doskonale wiedział, co działo się w tamtym momencie w branży i jak okropnym człowiekiem był Diddy.
Ten też nie przepadał za Marshallem. Trudno przepadać za kimś, kto wyzywa cię, gdy tylko przypomni mu się o twoim istnieniu. Ale w tamtym momencie najśmieszniejszym zwieńczeniem tego konfliktu był moment, kiedy Diddy wręczał Grammy Eminemowi.
And the winner is Eminem, the Eminem Show.
Po wersach o Jennifer Lopez jakby Eminem zapomniał o Diddym, a przypomniało mu się o nim dopiero po osiemnastu latach, kiedy w popularnym Killshocie sugeruje, że to właśnie on jest związany ze śmiercią Paka.
The day you put out a hits, the day Diddy admits that he put the hit out that got Pac killed, ah?
Nie inaczej jest na nowym albumie Eminema, który w utworze Fuel nawija tak. Po raz kolejny Eminem odniósł się do śmierci Tupaka i Bigiego. Powiedział też, że nie chce wyzywać się z Diddym, bo skończy jak ta dwójka. Odniósł się też do Keefe'ego D, który według wielu stoi za zabójstwem Paka. W utworze Fuel, a dokładnie w tym wersie, M podkreśla, że Diddy to gwałciciel, no i jak na ten moment wiemy, jest to najprawdopodobniej prawda. O czym przekonał się między innymi Lil Rod, który po imprezie u Diddy'ego obudził się z nim i dwiema paniami w łóżku. Oczywiście nie za swoją zgodą. Na tym nie skończyły się disy Eminema. Nie inaczej było w utworze Bad One z nowego albumu.
Much is true, it sounds like something that Puff would do at a party with Aaron Hawk.
Widać, że Eminem jako swój cel obrał właśnie Diddy'ego. Dodał kilka słów od siebie jeszcze w utworze Anti-Chris.
Next idiot ask me is getting his ass beat worse than Diddy did.
No dobra, ale dlaczego Puffy tak bardzo chciałby, aby Tupac zniknął? Tupac nie miał zbyt wiele szacunku do całej sceny, szczególnie do Bad Boy Records i Diddy'ego, których temat wielokrotnie poruszał w swoich utworach. Między innymi w disie Hit 'em Up, który, jak Diddy sam mówił, boli go do dziś.
Joint was cold. We would take your turntables. You played Hit 'em Up. You know what I'm saying? That's how that's how cold mm-hmm. that that thing hurt to this day.
Być może ten diss i kilka innych utworów Paka skierowany w jego stronę zabolał go na tyle, że postanowił coś z tym zrobić, jednak prawdy na ten temat raczej się nie dowiemy. Za to wiele na temat samego Diddy'ego przez wiele lat dowiadywaliśmy się od Karrine Steffans, która była tak zwaną video vixen, czyli po prostu brała udział w teledyskach. Mogliście ją zobaczyć między innymi w utworze Hey Papi rapera Jay-Z. Karrine była dość popularna w branży, a przede wszystkim była ładna. Dość często przebywała dookoła Diddy'ego i o tym, co się dzieje w jego życiu, mówiła otwarcie już od dwa tysiące piątego roku, kiedy wydała książkę Spowiedź Video Vixen, w której poruszała tematy dotyczące swojego dwudziestosześcioletniego życia, a dokładniej branży, w której uczestniczyła. To ona tak naprawdę jako pierwsza dość głośno mówiła o Diddym, ale to wszystko było między słowami. Opowiadała w książce o gwałtach, przez które przechodziła. Książka ogółem była bardzo kontrowersyjna i dość dobrze się sprzedawała. Nie odpowiadała ona wielu osobom z branży, ale przede wszystkim Diddy'emu, którego temat poruszała kilka razy, mówiąc, że razem z raperem Xzibitsem poszli na gejowską imprezę, a Puffy ostrzegał rapera przed Karrine, w skrócie mówiąc, że nie jest to kobieta dla niego. W tamtym momencie Xzibit nie wiedział, że Karrine i Diddy bardzo dobrze się znają. A według Karrine Diddy bał się, że dziewczyna powie, co tak naprawdę dzieje się na imprezach u Diddy'ego. Ten sam nie spodziewał się, że Xzibit na imprezę przyjdzie razem z nią, dlatego chciał nastawić go przeciwko dziewczynie. Ta w swojej książce napisała, co przechodziła i widziała na imprezach Diddy'ego.
Widziała wysoko postawionych ludzi z branży, którzy w swoich utworach uważali się za gangsta raperów, a na imprezach obściskiwali się z innymi mężczyznami. Oczywiście wspominała też ona o ilości substancji na tych imprezach, gdzie tak naprawdę każdy musiał być pod ich wpływem. Więc nic dziwnego, że to, co napisała Stephans, nie spodobało się Diddy'emu, na tyle, że próbował hamować wydanie tej książki. Mimo wielu kontrowersji związanymi z gwałtami na Karrine oraz ze zmuszaniem do brania substancji, nikt nie poniósł większych konsekwencji. Jednak książka to nie jedyny moment, kiedy Karrine wypowiadała się na temat imprez i życia Diddy'ego. Podczas jednego z wywiadów powiedziała wprost, że te imprezy wprost przypominają te z Gatsby'ego, a w łazienkach odbywają się dość dziwne rzeczy. Jak sama podkreśliła w tym wywiadzie, nigdy nie była ofiarą działań Diddy'ego, ale widziała to wszystko i się temu sprzeciwiała. Dlatego gdy na jedną z tego typu imprez przyszła dziewczyna razem z raperem Xzibitsem, Diddy wyprosił ją z imprezy, bo na poprzednich, na których była, nie chciała bawić się w taki sposób jak reszta. W swoim ostatnim filmie na temat Diddy'ego wspominałem wam o J. Cole'u, który pewnego czasu pobił się z Diddym na backstage'u. Panowie później mieli sobie wszystko wyjaśnić, ale to właśnie ten sympatyczny facet od jakiegoś czasu ostrzegał i głośno mówił o tym, co dzieje się na imprezach Diddy'ego, przez co ten nawet mu groził.
And he said, what you gonna do? Hit me over my head with a bottle? He's like, nah, I'm gonna break it on the table. I'm gonna broke.
O tej przepychance J. Cole zarapował w utworze Let Go My Hand.
Moja ostatnia bitka była z Puffy. Kto by pomyślał? Kupiłem jego album w siódmej klasie, puszczałem go tak często, że pomyślałbyś, że Puffy jest moim ulubionym raperem. Wtedy nie wiedziałem nic, teraz wiem aż za dużo.
Do tego wielu uważa, że w utworze She Knows J. Cole nawiązał do trójki Jay-Z, Beyoncé, no i właśnie Diddy, sugerując, że ci maczali palce w śmierci tych artystów, którzy, no musicie przyznać, zginęli w dość dziwnych okolicznościach. Na początku tego roku Katt Williams w wywiadzie głośno mówił o tym, co dzieje się u Diddy'ego. Jednak niemal wszyscy, cała branża, Twitter, wszyscy wręcz śmiali się z aktora. Jednak to Katt Williams miał rację i to on śmieje się jako ostatni.
Is all catching hell in twenty twenty-four. It's up for all of them. It don't matter if you Diddy or whoever you is, T D Jakes, any of them. The, every, all lies will be exposed. Uh, 'cause P. Diddy be wanting to party. And you gotta tell him no. You got to tell him no.
Jak widzicie, Katt głośno o tym mówił, a ludzie wyśmiewali go. Jednak to nie wszyscy, którzy głośno mówili o zachowaniu Diddy'ego. Kanye West, Wendy Williams, której Diddy wręcz groził na programie na żywo,
As the mother of a now sixteen-year-old.
Mm-hmm. Who I met backstage, who's is, he's a great, great young man.
He did? Oh, thank you.
Yes.
Um, <laughs> you, you
i Aubrey O'Day. To osoby, które ostrzegały nas przed tym, co teraz wychodzi na światło dzienne, ale niemal nikt ich nie słuchał. Po zatrzymaniu Diddy'ego, tym, który najbardziej świętował jego aresztowanie, był nie kto inny, a fifty Cent, który według wielu ma teraz swoje pięć minut chwały, bo to on od wielu, naprawdę wielu lat, jako jedyny wbijał szpilki Diddy'emu, nieustannie osądzając go o dziwne rzeczy, które dzieją się na jego imprezach, ale też w jego życiu. I to tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.